Muszę przyznać, że mieliśmy dzisiaj wiele gier, ale mi się najbardziej jakby najprzyjemniej oglądało tą grę, bo naprawdę była taka, widać, że było to nie walka jakby indywidualnych graczy, tylko całego zespołu, że był jakiś pomysł na tą grę, zwłaszcza te jakby kontrolowanie Nashora, gdzie Schalke próbowało go zabierać i zawsze się pojawiała tam ekipa Team One, pokazywała, nie ma szans.
Wiesz czego ja żałuję, Tybek? Że nie mamy replay, bo to, co robiła Cassiopeia na midzie, kiedy zrobiła double killa, ja nie wiedziałem, czy to jest faker, czy to jest jakiś tam hat-trick, no nie wiem.
O mój Boże, Dobra. Jak ona zagra, to było tak dobre, że normalnie aż mi dygnął, nie?
To strzelił, no.
Naprawdę, to było tak dobre to było. No nie da, nie.
Ja musiałem iść do toalety.
No, ale dobra, no fleszuje do przodu, unika każdego.
Każdy kiedyś musi.
Me, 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 sexy me, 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 me.
Także ekipa Next.
Cowany.
Widziałem cały czas, jak tego Olafa i tego Malzahara, ja nie wiem czemu to Ultima Zahara ciągnęło w tego Olafa jak po prostu jakiś, nie, magnes. Nie wiem, co tam się działo, nie wiem, co tam się stało.
Ale też na początku te wymiany były z Wiktorem takie, próbował za każdym razem to samo i zawsze dostawał, że tak powiem od razu.
Tak, wydaje mi się, że jeśli ten Malzahar troszeczkę lepiej by zagrał, gra byłaby dużo, dużo prostsza dla nich, więc jestem ciekawy, co ten gracz pokaże w następnej grze, czy znowu wyciągnie tego Malzahara, czy wyciągnie coś innego, czy bydlaka, czy nie wiem co. Także jeszcze zobaczymy.
No bydlaka to możesz temu pokazać jak.
W każdym razie no, kompozycja była miażdżąca generalnie ekipy Next.
Tak szybko, piorunująco minął ten dzień.
Piorunujące były te gry.
Tak dobre mecze, tak dobre mecze. Także dziękuję bardzo. Czy jeszcze nie dziękuję?
Murajt sporo dostał teraz do no, Eng rośnie z levelem. Jego bazowe obrażenia przede wszystkim.
Tak, no tutaj oczywiście jest zmaksowany to E. Więc dodaje coraz więcej.
To jest E, mewka.
MFK, tak jest. Tak jest.
Bo pod E.
Mhm. Jeśli chodzi o CS-y,
W tym momencie wiemy już, że Team Rebels dostaje się do finału, a zaraz zobaczymy drugi półfinał, w którym również będzie czarny koń, bo będzie Nexus Gaming. Team, który dostał się z eliminacji i przyjechał do nas z Rumunii i będą walczyli z polską drużyną Team One. Tymczasem zapraszamy Was do Jankosa, Vandera i Tybka na analizę.
Typka.
No i team...
Bo ja się, Norbert, ja się pogniewam na ciebie.
Słuchaj no, synek, ja cię pierdolę.
Norbert, uważaj, to jest poważny, poważny zarzut, tak.
Tylko nie mów tych dwóch słynnych liter, proszę.
Ja tam zaraz na górę wejdę.
Koniec imprezy.
Z tego przykładu, czyli drużyna Team Rebel i Nexus Gaming, oni grają dużo lepiej drużynowo. Może właśnie dzięki temu, że nie ma tej bariery językowej, wszyscy są z innego kraju i może są też przyjaciółmi.
Wierzę w siłę nienawiści. Moim zdaniem w
Hello, darkness, my old friend.
teamie jest potrzebna nienawiść, żeby wszyscy
Czyli agresja. Znowu
Dlatego taki jesteś niemiły
agresja,
wracamy do tego samego.
dla mnie, tak?
żeby tak, frajerze. Dlatego
I've come to talk with you again.
trzeba być niemiłym i trzeba być
Tak. Trzeba się tępić po prostu w
Ale tylko w grze, tak?
nienawiść.
Nie, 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 poza grą też.
Czyli
Nie, poza grą, wiesz, kopiesz go, wiesz, on czegoś potrzebuje, nie dostaje tego, nieważne.
Tak.
W każdym razie, o czym chciałbym jeszcze wspomnieć,
Ktoś chce, nie dostaje tego. <laughs>
<laughs> no, nic nie może zrobić, no nie zabije po prostu Malphite'a, no co może zrobić, no nic nie może zrobić.
Ja mam pytanie do ciebie, Marcinie.
I Zyra też jest słaba, więc ten pick był bardzo dobry, bardzo pomysłowy.
Bo ty się...
Ja podziękuję za pytanie.
Nie mogę zadać?
Nie.
Because a vision softly creeping.
Może następnym razem zastanowię się, jeśli będziesz miły. Fakt, twój AD carry jest bardzo silny, do tego masz świetną kontrolę smoka, świetną kontrolę Nashora, co bardzo liczy się w competitive.
widzieliśmy to kilkakrotnie. Tak.
Nie, no to jest bezużyteczne, nie, to jest bezużyteczne.
Tak, ale dlaczego? Dlaczego to nie jest dobre? Bo ty nie będziesz w sytuacji, żeby to kontrolować.
Dlaczego?
Dlatego, że enemy jungler pójdzie na topa, zgarnie fraga, pójdzie na mida, zgarnie fraga, pójdzie na bota, zgarnie fraga i to będzie koniec gry. Dlaczego? Bo Nunu, grając na Nunu, grasz 5 na 4. Każda linia musi zdać sobie sprawę, że Nunu ich nie zgankuje. Bo jak zgankuje? No, przyjdzie i pff, tak opluje ich śnieżną kulką, no proszę państwa, no.
No dobrze, dobrze, Jankos. Dobra, może zmieńmy temat, Tybek.
Dlatego wydaje mi się, że gankujący junglerzy powinni być częściej grani. Tak,
Się kończy. Nika. O, mamy duel.
Mamy 1v1, Arti kontra Jace i kto wygra? Arti flashuje, Jace również, no i Arti wygrywa kolejny duel. Oj, Arti jest dzisiaj królem dueli.
Kill plus auto atak.
Arti jest królem dueli, naprawdę.
No, zdecydowanie. To jest dzień Artimo.
Mechaniksy, to jest polski faker.
Feka.
Faker. Tak z akcentem.
Wczoraj buntownik, dzisiaj Artimo.
tak, które potrzebują, którego tak naprawdę liga wymaga. No i mają jeszcze talent. Oczywiście, trzeba popracować nad tym, żeby nie tankować na Kog'Mawie, nie rekalować się na midzie, jak wzięliśmy Nashora. Tak, mówię do ciebie, Woolite i
Ular jest tam.
Jest tam z tyłu.
Już właśnie się chłopaki szykują na scenę.
tamten.
No to prawda, wiadomo, niestety Urgota w mecie nie ma, także Woolite może mieć problemy, żeby tego damage'u jak najwięcej wytankować.
Tak, dokładnie.
No ale jakieś QSS, jakieś Banshee zawsze można na ADK złożyć.
Tak, GA się ostatnio kupuje, także.
Tak, gdzie jest buffowali, Mawa można złożyć, także ma te opcje, żeby przytankować te obrażenia.
W porządku. Jeszcze jakie typy macie na te spotkanie w takim razie?
No, ja tutaj patriotycznie podejdę,
<laughs> No,
bo Cassiopeia ma dużo łatwiej w tym matchupie i zapróbowała ich mocno, także oni, ja rozmawiałem z Hachim po meczu, no mówi, że to jest, to wie, że to jest lekkie ryzyko, ale wierzył w Sebusia.
Mhm.
Niestety Sebusiowi się nie udało.
ale wygrali.
Warto było, dokładnie.
Warto było.
Walka do końca, to o czym wspominałeś.
Tak. I Woolite nie tankował.
Nie, White bardzo dobrze też grał.
Czyli się da.
Woolite bardzo dobrze grał.
Tą Caitlyn naprawdę dobre pułapeczki stawiał.
Nie, byłem pod wrażeniem. Na linii grał świetnie, dominowali linię.
Tak. Siege piękny.
Ładne mechaniki, bo cyk, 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 strzela ładnie.
Hit, trap, hit.
Tak, hit, kroczek, kroczek, hit, kroczek, kroczek, hit, kroczek. Ładnie, ładnie.
Podręcznikowo.
Podobało mi się, także jestem pod wrażeniem. Jeśli Woolite nam się nie załączy, jeśli Woolite nie pokaże swojej prawdziwej twarzy
O, no, on czeka na jutro. <laughs> W razie czego.
<laughs> A, jeszcze ma czas, tak.
A, jeszcze ma.
<laughs> No, może
Ekipa Team
Szukał tam, szukał, nie było
misklik, tak.
One, może misklik, dokładnie tak.
Olafa, to Zyra zrób trapo.
Także no 2-0, Team One przechodzi do finału, a my zapraszamy wobec tego na krótką przerwę reklamową, a zaraz po niej wielki finał GeForce Cup, Team Rebels kontra Team One, polski wyczyn, że tak powiem. Także do zobaczenia, moi drodzy.
Tak.
Nie ma przewagi na linii, to zawsze jest ta potencjał tego all-ina. Kiedy trafimy roota, odpalamy ulti, strzelamy piu, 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 trafimy wszystkie strzały, to nie ma tak naprawdę postaci na bocie, która może to przetrwać. Być może Braum, Alistar, którzy nie są obecnie grani w mecie, dlatego zawsze, kiedy gramy z squishy supportami, to taki Jhin będzie często brany.
Jestem też ciekaw wyboru Malphite'a, jeżeli chodzi o tą gierkę.
To też była zagadka, pierwszy Malphite w tym turnieju, pierwszy Malphite od dawna i dużo obrażeń zadawał. Chyba jakiś miał taki dziwny build.
Dobra, bla, bla, bla. Malphite jest dobry, dlatego że jest bardzo silny na Ashkę, która nie może uciec od ulti. Do tego mieli Wiktor.
To prawda.
<laughs> No, a Chevalier z teamu Nexus Gaming, on też wyglądał najgorzej z teamu Nexus Gaming. I <laughs> Malzaharem grał naprawdę... Podejmował dziwne decyzje. Grał Malzaharem dwa razy. W drugiej grze zagrał lepiej, ale w pierwszej grze widziałem, że często ultuje Olafa z niewiadomego mi powodu, bo Olaf po prostu używa ulti. I w tym momencie może nie wiedział, że tak się da, może myślał, że skoro rzuci suppression, to tutaj Olaf nie będzie mógł kliknąć ulti, ale Olaf jednak miał klawiaturę, więc po prostu kliknął R.
Może nie wiedział, że tak się da.
R. I wychodził.
Jeszcze Ghosta czasami musiał.
No, jeszcze czasami D.
Także już wiecie, jak walczyć Olafem na Malzahar. Klikacie E.
A to co tutaj? Nie widzę punktu zaczepienia dla rebeliantów.
To czego potrzebują? Jakaś złota rada może dla nich?
Czego potrzebują? To była dopiero pierwsza gra. Po pierwszej grze jesteś w stanie, tak, reset.
Reset.
Muszą się totalnie zresetować, zero emocji, zero tiltu. Muszą wejść do nowej gry, teraz wiedzą mniej więcej, jak Team One gra. Powinni też podnieść swój poziom skilla troszeczkę bardziej, zamienić się w Super Saiyaninów, tak?
Tak, muszę wyżej na tryb SSJ i...
I może być zdecydowanie lepiej. Bez stresu przede wszystkim.
Okej. I jakie myślicie postacie zobaczymy? Czy będzie jakiś ban kluczowej postaci w ekipie Team One?
Jakieś fajne na pewno zobaczymy.
Jeżeli
Tak.
No, no.
I Nunu, co było raczej do przewidzenia?
No, kompozycja Team One zaczyna mi się bardzo podobać.
Powiem ci tak, za każdym razem jak oglądam mecz tego Nunu, to mimo tego, że już się tyle go naoglądałem, to jest przyjemnie.
No i tak cały czas jest ciekawy, prawda?
To trochę jak zjedzenie pizzy. No tyle się już człowiek nażarł tej pizzy w życiu, zjadł chyba wszystkie smaki, przynajmniej ja na przykład, bo ja osobiście jestem gruby, ale wciąż chcesz jeść tą pizzę, bo pizza jest dobra, pizza jest fajna, tak samo jest z Nunu.
Tak jest. Night Sniper, znowu to.
Tylko z Vander i Tybek.
Cytując Norberta Disa-Gierczaka, Team 1 zagrali pewnie.
I stabilnie.
Dokładnie. I Team 1 prowadzi 1-0 wobec tego, moi drodzy.
Tak, też pożegnamy, tak?
Tak, my się z wami żegnamy.
Także dziękuję bardzo.
Dla mnie to był bardzo...
Dziękuję, dziękuję Marcin.
Dziękuję, dziękuję panie Oskarze, to była czysta przyjemność.
Naprawdę to była czysta przyjemność.
Dla mnie ogromny zaszczyt, jako Silver 2,
Dziękuję bardzo.
Bartoszu, cudowny hosting.
siąść za wami, zostałem ekspertem, było naprawdę coś
Tak, możemy się ukłonić, tak.
A przede wszystkim
Dziękuję bardzo.
niesamowitego.
dziękujemy wam, widzom, za to, że nas oglądaliście.
Tak. Bez was by nas tu nie było, tak?
Tak.
To wy dajecie nam pracę, także jesteśmy bardzo wdzięczni.
Tak jest. Także jeszcze raz gratulujemy Team 1 i żegnamy się z wami.
Gratulacje.
Do zobaczenia w kolejnych turniejach GeForce Cup.
Me, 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 sexy me. Me, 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 me. Hush now, I'm on the rock, I give you complete bliss, I got your wow.